Musimy go bardziej rozpędzić. Dawaj go jeszcze raz. Cześć, witajcie w kolejnym dniu naszej podróży po Sri Lance. Wczoraj dotarliśmy do miejscowości Polonnaruwa, niedaleko Sigiri, w zasadzie godzina drogi. No, dotarliśmy wczoraj do celu, do którego zmierzaliśmy jakby na pierwszym etapie naszej podróży. Chcieliśmy zobaczyć skałę Lion Rock Sigiriya. Chcieliśmy objechać to miejsce i skałę, która jest obok. Ta druga skała nazywa się Pidurangala. Miejsce bardzo ciekawe, ze względu na to, że te dwie skały otaczają takie dość podmokłe tereny, rezerwaty. Są tam również słonie, na które trzeba uważać i też jakby przylega to miejsce do, do Parku Narodowego. Jest tam ładnie. Myślę, że warto tam pojechać, tym bardziej, że dookoła jest mnóstwo takich szutrowych, trochę błotnych tras, ale też udało nam się przemierzyć takie łączące rolne drogi, łączące pola ryżowe, więc one też dość ciekawie widokowo są usytuowane i do tego jeszcze przeprawialiśmy się nawet przez wodę, także to było też dość ciekawe. Dzisiaj natomiast jedziemy w kierunku Kandy. Mamy wyznaczoną trasę na dwieście czternaście kilometrów. Będziemy jechać przy dwóch parkach narodowych. Prawdopodobnie nie zrobimy tych dwustu czternastu kilometrów, patrząc na, na to, co działo się w ostatnich dniach, ale mamy taki plan, żeby zrobić jak najwięcej i dojechać do Kandy. Wczoraj były małe problemy z motocyklem, z motocyklem Tomka, tuż przy bramie <laughs> naszego hotelu, bo coś tam chyba się zalał, ale podobno te gaźnikowce X R mają to do siebie, że czasem tak się zdarza. Zobaczymy dzisiaj, czy nam się uda odpalić. Mam nadzieję, że tak, bo śmi-, śmialiśmy się, że jak wjechaliśmy po prostu na drogę, która prowadziła do hotelu, to e, jakaś taka zła żyła wodna tam przepływała, bo Tomkowi, Tomkowi zgasł motocykl, a ja nie mogłem wrzucić dwójki, także dojechałem do hotelu na jedynce, także dzisiaj mam nadzieję, że tą dwójkę będę mógł wrzucić w motocyklu. Tomek, rozpoczynamy procedurę startową. Kluczyk. Raz. Przekręcamy. Światła off. Starter jest. Paliwko.
Działam.
Grawitacyjnie go na pion. I męczymy X R-kę. I kiedy tracisz nadzieję, że on już nie odpali,
On robi to.
ja już nie mam nadziei w tym momencie. Już nie mam.
I to jest właśnie ten moment.
<laughs>
Mówiłem? <laughs> To jest ten moment.
I to jest, proszę Państwa, X R K dwieście pięćdziesiąt na Sri Lance. To rozpoczynamy kolejny dzień naszej podróży. Tak jak mówiłem, kierunek Kandy, także serdecznie Was zapraszam na dalszą część naszej przygody. Tomek,
Będzie pięknie.
nie może być inaczej.
On już traci moc, nie?
No.
Jeszcze nie. Teraz! Gazuj go! Nie jest łatwo. pięć metrów przebiegłem i mam serdecznie dość. Musimy go bardziej rozpędzić. Dawaj! Gotowi jesteśmy, zbieramy się i jedziemy.
Moja X R na początku dnia nie sprawiła żadnych problemów. Udało się wrzucić drugi bieg i ruszyć ku przygodzie. Chwilowo całkowicie zapomniałem o wczorajszych problemach ze skrzynią biegów. Na wstępie dziękuję Wam, że podróżujecie razem z nami po Sri Lance. Zachęcam więc do subskrypcji kanału i pozostawienia komentarza. To pomoże na pewno powalczyć z zasięgami.
A może byśmy tu
Wyznaczona przez nas trasa prowadziła przez tereny wiejskie wzdłuż Parku Narodowego Wasgamuwa. Park zamieszkują głównie słonie, ale można tam spotkać oczywiście wiele innych dzikich zwierząt. W pobliżu wioski Siripura natrafiliśmy na pięknie położony zbiornik wodny oraz przylegające do niego pola uprawne. Widoki te są typowe dla równiny Sri Lanki. Bocznymi drogami można odkrywać prawdziwy urok tej wyspy.
Sri Lanka to również dzikie zwierzęta. Tutaj wręcz nie wypada jeździć szybko, natura sama wychodzi na drogę. Tego dnia spotkaliśmy również hulmany. Obok makaków rozczochranych to jedne z najbardziej charakterystycznych małp na Sri Lance. Te eleganckie i pełne gracji zwierzęta można często zobaczyć zarówno w parkach narodowych, jak i w pobliżu ludzkich osiedli. Hulmany są uznawane za zwierzęta święte w hinduizmie. Są bardzo inteligentne i żyją w zorganizowanych grupach społecznych. Jest jeden dominujący samiec, dokładnie jak w przypadku stada, które napotkaliśmy.
Na razie to tylko drzewo, ale za jakieś cztery pięć milionów lat to będzie kiedyś miasto. <laughs> Taki Nowy Jork. Bez wątpienia, jeżeli ktoś kocha naturę, to Sri Lanka jest fantastyczna pod tym kątem, nie? No, widoki zaskakują, ale miłym dodatkiem jest, są zwierzęta, które tutaj są, nie? W lewo? Czy w prawo? Skręciłeś? Gdzie ty jesteś?
Po wjechaniu na asfalt motocykl zaczął znowu szwankować. Byliśmy dopiero dwie godziny w trasie, a ja miałem coraz większe problemy z wbiciem drugiego biegu. Próbowałem wyczuć moment, kiedy wchodzi ten drugi bieg, ale niestety bez rezultatu. Potrzebowałem sprawnego motocykla, to było pewne. Jutro przecież atakujemy góry.
To dzisiejszy dzień znowu rozpoczynamy filmem, który nazywa się Zrobiliśmy trzydzieści kilometrów do tej pory. A to dlatego, że moja Honda X R dwieście pięćdziesiąt zdecydowała się jednak nie jechać dalej ze względu na to, że jest problem z wrzuceniem drugiego biegu. Coś tutaj się mechanicznie po, e, pogrzało. Nie jestem w stanie wyczuć, kiedy wpada ten drugi bieg, a, który, a kiedy nie. Po jedynce zawsze jest neutral i tylko czasami, więc trochę to utrudnia jazdę w offie. Więc zdecydowaliśmy się zadzwonić do naszego opiekuna tych motocykli i mamy jechać do Kandy, ale asfaltem. Jestem w stanie, myślę, że to jechać, jak już, myślę, że jestem w stanie jechać, jak już wrzucę dwójkę. Zbieramy się, bo nie ma co tracić czasu. Trochę nam się plany popsuły, bo mieliśmy dwa parki narodowe przejechać, ale tego nie zrobimy póki co. Tomek zostaje ze mną, powiedział, że nie jedzie nigdzie, boi się słoni, boi się bobrów, czy nie wiem, co tu jeszcze jest.
Nie, boję się o ciebie, powiedz to głośno, boję się o ciebie, nie zostawię cię.
No, to jedziemy dalej.
Sytuacja wygląda następująco. E, udało mi się wbić dwójkę, więc teraz jedziemy nawet na kolejnych biegach, bo jakby już jak wbiję dwójkę, to już jadę do przodu. Więc zmierzamy do Kandy. Mamy trzy godziny dwadzieścia minut, więc jeżeli asfaltem mamy trzy godziny dwadzieścia minut, to podejrzewam, że znowu naszą trasą nie do końca byśmy zrobili to, co zamierzaliśmy zrobić. E, nasz opiekun motocykla ma tam mechanika w Kandy e, również, więc tam jedziemy, bo po prostu jest nam e, wygodniej. Ze względów logistycznych. Zobaczymy na miejscu, co powie mechanik, czy to wymaga jakiejś szybkiej naprawy, czy może jakiejś grubszej. Chociaż mam przeczucia, że to może być jednak coś grubszego i tak szybko się to nie uda naprawić, no ale trzeba być dobrej myśli, jesteśmy na Sri Lance. Z Tomkiem zdecydowaliśmy, że jeżeli nam się nie uda wymienić motocykla, to bierzemy to, czyli tuk-tuka i będziemy zmierzać, przemierzać srilańskie drogi właśnie takim pięknym pojazdem. Ale mimo wszystko no, mam nadzieję, że motocykl się uda naprawić, bo jednak offroad lankijski jest, jest bardzo ciekawy dla nas. Pod kątem widoków, pod kątem e, zwierząt. No to jedziemy, moi drodzy. Kandy!
Szybka zmiana planów, rezygnujemy z offroadowej trasy na rzecz głównej drogi. Dojeżdżamy do miejscowości Hasalaka, gdzie tankujemy. Stacji paliw na Sri Lance jest sporo. Zawsze jest dostępna benzyna dziewięćdziesiąt dwa, a za paliwo premium uchodzi tutaj dziewięćdziesiąt pięć, która jednak nie jest dostępna na każdej stacji. W Hasalaka tankujemy do pełna benzynę dziewięćdziesiąt dwa. Kosztuje ona trzysta rupii lankijskich za litr, czyli jakieś cztery złote. Ruszamy w kierunku Kandy, wybierając trasę A dwadzieścia sześć.
No właśnie nie wiem.
Trasa okazała się niezwykle malownicza, ale była dość wymagająca dla motocykla z awarią skrzyni. Pięliśmy się w górę, zaczęliśmy na wysokości stu metrów nad poziomem morza, a wjechaliśmy na ponad tysiąc. Droga, nazwana drogą z osiemnastoma zakrętami, miała być pominięta w naszym oryginalnym planie. Zbudowana w dziewiętnastym wieku przez brytyjskich kolonistów, służyła do transportu herbaty i przypraw. Była wąska i niebezpieczna, a kierowcy musieli stosować tutaj manewry do przodu, do tyłu, by pokonać zakręty. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zakończono jednak inwestycje o wartości pięćdziesięciu milionów dolarów. Obecnie droga ma długość czterdzieści jeden kilometrów, obejmuje osiem mostów, aż trzysta dwadzieścia przepustów i szerokie zakręty. Dodatkowo szersze pobocza ułatwiają przejazd nawet dla dużych pojazdów, autobusów i ciężarówek. Choć trasa była piękna, to przez problemy ze skrzynią biegów była dla mnie niemałym wyzwaniem. Otaczające drogę mgliste góry i malownicze równiny oferują zapierające dech w piersiach widoki. Trasa zapewnia również wiele miejsc na parkowanie, dzięki czemu można zatrzymać się, by w pełni cieszyć się krajobrazem. Dla motocyklistów jest to idealna droga na spokojną jazdę górskimi odcinkami. Trzeba jednak uważać na plamy oleju i roby pozostawione przez ciężarówki i autobusy. Mimo to jazda po krętej górskiej drodze może dostarczyć wiele przyjemności.
Make me work, make me sweat inside, make me feel like I'm alive. Take this hurt, lady, throw it in my face. Don't let these bones slow you down. 'Cause I'm coming on strong. Grass should look greener. I need a true believer in disguise. If I'm loving you wrong, short changing and receiving. Girl, you best believe in me behind. 'Cause I'm over easy tonight. Speak the truth, spit it out, I'm waiting. Don't leave me contemplating my own life. Save the bullshit for another man or lover. Don't need a four-leaf clover to decide. 'Cause I'm coming on strong. The grass shouldn't look greener. I need a true believer in disguise. If I'm loving you wrong, short changing and receiving. Girl, you best believe in me behind. 'Cause I'm over easy tonight. Oh, oh, hey. Oh, Oh, hey. Oh, oh, hey. Yeah, 'cause I'm over easy tonight. Who wants a lady without the thrill of chasing, like taking cotton candy from a child?
Docieramy do Kandy, jednego z najważniejszych miast Sri Lanki. Otoczone bujnymi wzgórzami miasto zachwyca swoją atmosferą. To tutaj znajduje się świątynia Zęba, jedno z najświętszych miejsc buddyzmu, w którym przechowywana jest relikwia zęba Buddy. Niestety nie mamy czasu na zwiedzanie, przebijamy się przez zatłoczone ulice miasta, by dotrzeć do naszego mechanika.
No i dojechaliśmy. Yy, ta druga, to dzisiaj jest dzień pełen przypadków. Dojechaliśmy do Kandy. Ta droga, którą mijaliśmy, to ta górska droga, no to była naprawdę warta przejechania, więc nie żałujemy w ogóle, że się nam trochę plany pozmieniały odnośnie motocykla. Mamy jeszcze jakieś pięć kilometrów do tego, żeby dotrzeć do punktu spotkania z naszym mechanikiem, który ma sobie zobaczyć na ten motocykl, czy to nie jest jakaś głupota, e, jakieś niedopatrzenie z naszej strony, ale wydaje mi się, że nie. Natomiast jesteśmy w Kandy, to jest miejscowość taka jedna z większych tak naprawdę metropolii. W każdym razie ogromne miasto z ogromnym ruchem, które mogliście zresztą zobaczyć na, na, na nagraniu. I mapy Google nas poprowadziły przez właśnie tą górę. Tam na, nie wiemy jeszcze, czy jest w ogóle droga, także dla mojego motocykla, który ma problem z, ze przebiciem biegu z jeden, z jeden na dwa, no to jest po prostu rewelacyjna droga. E, lepszej po prostu nie mógł wybrać. Więc jedziemy dalej i będę informował na bieżąco, co się będzie działo z motocyklem i jak będzie wyglądał nasz następny pobyt, nie?
Google Maps postanawia przetestować naszą cierpliwość. Wjeżdżamy na strome wzgórze i lądujemy w ogródku zdziwionego Lankijczyka. Po chwili improwizacji z trasą docieramy jednak pod właściwy adres.
Dobra, sytuacja wygląda tak, że nasz mechanik troszkę porozował linkę sprzęgła, ale tak tylko zapobiegawczo, żeby biegi się zmieniały. Natomiast nie jest to dobre dla, oczywiście dla motocykla, co sugerowaliśmy tutaj człowiekowi, który wynajmuje te, te motocykle. Więc dojeżdżamy do hotelu dzisiaj w Kandy. Jutro ma ten nasz człowiek, który, od którego wypożyczamy motocykle, przyjechać tutaj chyba z Bajajem dwieście pięćdziesiąt, więc podmienimy motocykle i dalszą część podróży będę odbywał na innym motocyklu. No tak czasem bywa ze sprzętami, tym bardziej takimi starszymi, ale całe szczęście wszystko dobrze się skończyło.
Opuszczamy mechanika i zmierzamy do hotelu w Kandy. Z jednej strony osiągnęliśmy nasz cel, dotarliśmy tam, gdzie planowaliśmy. Z drugiej jednak strony trasa, którą pokonaliśmy, okazała się zupełnie inna niż zakładaliśmy, ale mimo wszystko wyjątkowa. Zobaczymy, co przyniesie kolejny dzień. Dzięki za obejrzenie do końca i do zobaczenia na Sri Lance. Trzymajcie się, cześć!